Mówili, że kłamie. Żadnej odznaki. Żadnych zapisów. Brak dowodu, że jego ojciec służył. Tylko chłopiec z historią i ciężar wątpliwości w oczach. Aż do momentu, gdy do szkoły wszedł pułkownik w stanie spoczynku i zapadła cisza. W tej chwili wszystko się zmieniło. Witajcie w Historie Między Wierszami, gdzie snujemy historię o odwadze, sercu i prawdzie, które poruszają duszę. Zostańcie z nami, by odkryć, co naprawdę się wydarzyło. Grudniowy wiatr smagał brukowane uliczki Białej Góry, małej wioski w sercu Mazowsza. Ten mroźny chłód, który przenika przez płaszcze i sprawia, że czujesz zimno aż w kościach. Kurz z polnych dróg osiadał na kamiennych murkach wokół szkoły, czekając na deszcz, który zamieni wszystko w błoto. W środku szkoły podstawowej w Białej Górze kaloryfery szumiały, szafki trzaskały, a uczniowie klasy ósmej powłóczyli nogami przez kolejny poniedziałkowy poranek. W sali numer 15 zapach kredy mieszał się z wonią starych podręczników i ciepłej herbaty z pokoju nauczycielskiego. Nagle spokojny głos przerwał zgiełk. Kacper Nowak, to naprawdę twój tekst. Pani Maria, nauczycielka języka polskiego, stała przed klasą, trzymając plik zszytych kartek, jakby to był skarb. Kacper, siedzący z tyłu, w trzecim rzędzie, powoli podniósł głowę. Tak, proszę pani, odpowiedział cicho, ale pewnie. Miał 14 lat, był chudy, z ciemnymi, zmierzwionymi włosami i spojrzeniem zbyt poważnym jak na swój wiek. Jego znoszone trampki wyglądały, jakby same prosiły o odpoczynek, a plecak zdawał się dźwigać ciężar świata. Pani Maria uśmiechnęła się lekko. Kochani, jeśli chcecie wiedzieć, co to znaczy pisać z duszą, przeczytajcie to. Rozległo się kilka pomruków, zaskrzypiało krzesło, ale nikt nie protestował, bo nikt jeszcze nie znał tego tekstu. Wypracowanie Kacpra, zatytułowane Ojciec, którego chciałbym lepiej znać, opowiadało o jego ojcu i poruszyło panią Marię do głębi. Nie powiedziała tego wprost, ale jej dłonie drżały lekko, gdy odkładała kartki, a oczy mówiły więcej niż słowa. Tego dnia szkoła ogłosiła wyniki konkursu literackiego. Pierwsze miejsce, Kacper Nowak. Wszystko miało być proste. Dyplom, zdjęcie na tablicy ogłoszeń, może darmowy obiad w stołówce podczas wręczenia nagród. Ale sprawy się skomplikowały. 3 dni później Kacper został wezwany do sekretariatu. Sekretarka, nie podnosząc wzroku, wskazała na drzwi z mosiężną tabliczką. Wicedyrektor Anna Kowalska. Kacper zapukał i wszedł. Pani Kowalska siedziała za biurkiem tak uporządkowanym, że wydawało się niemal nierealne, bez jednej kartki poza miejscem. Jej blond włosy, krótko obcięte, były równie perfekcyjne co ton głosu. Usiądź, Kacper. Usiadł. Skrzyżowała dłonie. Przeczytałam twój tekst. Jest piękny, ale mamy problem.
Milczał. Nie znaleźliśmy żadnych śladów twojego ojca w archiwach wojskowych. Żadnych akt, żadnych artykułów, nic. Był w jednostce specjalnej, wyszeptał Kacper. Nie pisali o nim w gazetach. Pani Kowalska odchyliła się w fotelu, z niedowierzaniem na twarzy. Wiem, że dzieci mają bujną wyobraźnię, ale ten konkurs jest dla prawdziwych historii, nie dla bajek. Kacper zacisnął dłonie na dżinsach. To nie bajka. Nie drgnęła. To udowodnij. Mam list, powiedział. Od jego przyjaciela. Przysłali go mamie. Po śmierci twojego ojca. Kacper kiwnął głową. I masz ten list przy sobie. Tak. Przynieś go, rozkazała, odprawiając go gestem, jakby był tylko kłopotem. Tego wieczoru Kacper siedział przy kuchennym stole, z listem przed sobą. Papier pożółkł, atrament wyblakł. Na dole tylko podpis JS, Komandos. Dziękuję za poświęcenie twojego męża. Jego mama, stojąc za nim, szepnęła, nie musisz tego robić, Kacper. Nie spojrzał na nią. Myślą, że kłamie. Westchnęła. Może powinniśmy byli więcej mówić. Ale po pogrzebie przyszli ludzie w mundurach i prosili, by milczeć. Jego misja była tajna. Kacper delikatnie dotknął krawędzi listu. Nie będzie tajna na zawsze, powiedział. Następnego ranka weszli do szkoły razem. Mama Kacpra, Elżbieta Nowak, miała na sobie fartuch pielęgniarski pod wytartym płaszczem. Czekała ją ciężka nocna zmiana w szpitalu w Płocku. Jej oczy zdradzały zmęczenie, ale też iskrę, która nie gasła. Byli w gabinecie pani Kowalskiej, przy tym nieskazitelnym biurku. List położono na stole z ostrożnością, jakby był fragmentem serca rodziny. Pani Kowalska chwyciła go opuszkami palców, jakby bała się dotknąć prawdy. To wzruszające, powiedziała chłodno, ale, niestety, to nic nie dowodzi. Każdy może napisać list. Kacper chciał coś powiedzieć, ale głos uwiązł mu w gardle. Elżbieta pochyliła się, z tym spojrzeniem, które nie ustępuje. To wszystko, co po nim zostało. Imię mojego męża nie widnieje na żadnych pomnikach. Nie miał pogrzebu z orkiestrą i przemowami, ale służył, i to jak. Oddał życie za ten kraj. Pani Kowalska zmusiła się do uśmiechu, takiego, jaki widuje się na zebraniach rodziców. Nie kwestionuję tego, co czujesz, Elżbieto, ale mamy zasady. Nie możemy nagradzać tekstu bez konkretnych dowodów. I co teraz? Zapytał Kacper, głosem tak cichym, że ledwo go słychać.
Możesz napisać inny tekst, odparła pani Kowalska. O kimś, kogo możemy zweryfikować, na przykład o bohaterze historycznym. Zerknęła na notatki. W przeciwnym razie dostaniesz 0 w dzienniku. Kacper poczuł gulę w gardle, ale się nie rozpłakał. Nie tutaj. Elżbieta wyprostowała się, z tą matczyną dumą, która nie pęka. A nagroda? Zapytała. Zostanie przyznana komuś innemu przed obiadem, odpowiedziała pani Kowalska, jakby to była drobnostka. Na ostatniej lekcji ktoś przykleił kartkę na szafce Kacpra. Poszukiwany, król bajek. Gdy wszedł na język polski, pani Maria odwróciła wzrok. Starała się to ukryć, ale było jasne, że kazano jej zmienić zdanie. Tego popołudnia Kacper usiadł sam na schodach za salą gimnastyczną. Mazowiecki chłód przylegał do betonu, ale nie ruszył się. Trzymał list, czytając każde słowo. Znał na pamięć każdą kreskę pisma, każdą plamę atramentu, każdy kawałek tej historii, który ciążył mu na sercu. Nagle ciszę przerwał chrapliwy głos. Wszystko w porządku, mały. To był pan Jan, woźny szkoły, cichy człowiek z lekkim utykaniem, pamiątką po służbie wojskowej. Miał spojrzenie kogoś, kto widział zbyt wiele. Słyszałem, co się stało. Kacper milczał. Pan Jan zerknął na list. Takie papiery znam. To nie byle co. To z wojskowych maszyn, z misji, o których się nie mówi. Kacper podniósł wzrok. Naprawdę, panie Janie. Woźny kiwnął głową. Twój ojciec był w jednostce specjalnej, prawda? Kacper potwierdził skinieniem. Jaka jednostka? Nie wiem. Mama nigdy nie mówiła. Pan Jan oparł się o barierkę, zamyślony. Niektóre nazwiska nie trafiają do gazet, ale to nie czyni ich mniej prawdziwymi. Spojrzał na chłopca. Zadzwonię. Następnego dnia Kacper szedł korytarzami jak duch. Rozmowy milkły, gdy przechodził. Szepty i chichoty unosiły się w powietrzu, zmieszane z trzaskiem szafek. Jego imię stało się żartem. To pewnie rodzinne, wymyślanie bajek, rzucił ktoś przy szafkach. Założę się, że jego ojciec był polskim Jamesem Bondem, zaśmiał się inny. Kacper szedł przed siebie, nie patrząc na nikogo, jakby przemierzał pole minowe, ostatni, który jeszcze stoi. W porze obiadowej jego miejsce przy stole w stołówce było zajęte. Stał tam z tacą, czekając, aż ktoś zrobi mu miejsce. Nic. Napisz o ziemniakach następnym razem, zażartował jeden z chłopaków. Przynajmniej one istnieją.
Kacper odwrócił się, taca drżała mu w rękach i znalazł kąt przy magazynie woźnego. Jadł w ciszy, nie czując smaku. Tego tygodnia na historii omawiano polskich bohaterów po II wojnie światowej. Pani Zofia, wysoka, z surowymi okularami i jeszcze bardziej ciętym głosem, chodziła przed tablicą. Pamiętajcie, młodzi, prawdziwy bohater nie potrzebuje publiki. Jego czyny przemawiają głośniej niż imię. Zatrzymała się, spoglądając na Kacpra. I na pewno nie trzeba wymyślać historyjek, żeby zostać pisarzem. Klasa wybuchła śmiechem. Kacper siedział bez ruchu, bez zmiany wyrazu twarzy, ale w środku coś pękło jeszcze bardziej. W domu nie było lepiej. Elżbieta wracała wyczerpana po podwójnych dyżurach w szpitalu. Elżbieta była bardziej milcząca niż zwykle. Każdy jej ruch wydawał się ciężki, jakby lata zebrały się na jej ramionach. Przy kuchennym stole ściskała popękany kubek, trzymany z sentymentu. Kacper zbliżył się ostrożnie, jakby bał się ją spłoszyć. Gniewasz się na mnie? Zapytał, głosem niemal niesłyszalnym. Pokręciła głową. Na siebie się gniewam, synku. Czekał, cierpliwy. Powinnam była ci więcej opowiedzieć. O tym, co się stało. Nie potrzebuję dowodów, mamo, powiedział Kacper. Pamiętam go. Podniosła wzrok, oczy miała zaczerwienione od nieprzespanych nocy i tęsknoty. Ja też pamiętam, szepnęła. Potem otworzyła serce, opowiadając, co mogła. Jego ojciec, Marek Nowak, wyjechał, gdy Kacper miał 4 lata, wezwany na tajną misję, o której nigdy nie mówił. Rok później do ich drzwi zapukali dwaj mężczyźni w mundurach. Żadnej ceremonii, żadnej złożonej flagi. Tylko pognięciony list i krótka wiadomość. Jego praca pozostanie w cieniu, ale wypełnił obowiązek. I to wszystko. Ale Kacper pamiętał więcej, niż jej się wydawało. Uścisk ojca, tak mocny, że czuł się najbezpieczniejszym dzieckiem na świecie. Zapach kurzu, metalu i wiatru na jego ubraniu, jakby wracał z końca świata. Brzęk medalika pod koszulą, gdy pochylał się, by powiedzieć: dobranoc, mistrzu. I ostatnie słowa przed wyjazdem. Cokolwiek się stanie, zawsze będę na ciebie patrzył z jakiegoś miejsca. Trzymaj głowę wysoko, dobrze. Kacper był wtedy mały, ale te słowa wryły mu się w duszę. Na zawsze. Tydzień później przyszło pismo ze szkoły. Obowiązkowe zebranie z nauczycielami. Powód: kwestie uczciwości akademickiej Kacpra Nowaka. Spotkanie zaplanowano na późne popołudnie, gdy korytarze Białej Góry były puste, a wieczorny chłód zaczynał się wdzierać. Elżbieta usiadła obok syna, z głębokimi cieniami pod oczami i zaciśniętą szczęką ze złości. Naprzeciwko pani Kowalska, doradca i mężczyzna z rady szkolnej w garniturze. Atmosfera była ciężka.
Rozumiemy waszą frustrację, doradca, tonem wyuczonym jak z podręcznika, ale to nie kara, tylko korekta. Elżbieta milczała. Musimy dbać o uczciwość akademicką, powtórzyła pani Kowalska. Jeśli zaakceptujemy historię bez dowodów, każdy będzie wymyślał, co chce. Czyli myślicie, że wymyśliłem ojca? Zapytał Kacper, z głosem pewnym, choć w środku drżącym. W sali zapadła cisza na moment. Nikt nie mówi, że zrobiłeś to celowo, odparła doradca, ale chęć, by coś było prawdziwe, nie czyni tego prawdziwym. Czyli jestem karany za wiarę w mojego ojca. Naciskał Kacper. Musisz przestrzegać tych samych zasad co wszyscy, ucięła pani Kowalska. Mężczyzna z rady chrząknął. Zero zostaje. Jeśli oddasz kolejny tekst bez dowodów, grozi ci zawieszenie na tydzień. Ręka Elżbiety odnalazła dłoń Kacpra pod stołem. Jej uścisk mówił więcej niż słowa. Kacper nie płakał. Skinął tylko głową, w milczeniu. Na korytarzu, w półmroku, pan Jan czyścił gabloty z pucharami. Nie powinien był słyszeć, ale głosy dobiegały przez kanały wentylacyjne. Niektóre rzeczy trudno zignorować. Widział, jak chłopiec wychodzi, z opuszczoną głową, z matką u boku. Nie zauważyli go, ale on ich tak. Coś, pogrzebane pod latami sprzątania i zapomnianych wspomnień, poruszyło się w nim. Tego wieczoru, gdy szkoła opustoszała, a światła gasły jedno po drugim, pan Jan wszedł do pomieszczenia gospodarczego. Przeszukał starą szafę, za zepsutymi żarówkami i pudłami z pożółkłymi etykietami. Znalazł, czego szukał, metalową puszkę, wgniecioną, z rdzą na krawędziach. Otworzył ją ostrożnie. W środku papiery, nazwiska, numery, pseudonimy. Niektóre skreślone, inne oznaczone. Ludzie, których nie widział od dekad. Wyjął starą komórkę na klapkę, która cudem działała, i wybrał numer, który miał w głowie, nigdy na papierze. Raz, dwa razy zadzwoniło, aż odezwał się głos. Zachrypnięty, zmęczony, jak echo przeszłości. Mów. Pan Jan odchrząknął. Znasz chłopaka o imieniu Kacper Nowak? Cisza. Dlaczego? Bo napisał o swoim ojcu. A szkoła mówi, że ten człowiek nigdy nie istniał. Długa pauza. Głos wrócił, wolniejszy. Syn Marka Nowaka. Pan Jan potwierdził skinieniem, choć nikt go nie widział. To on. Kropka. Głos zamilkł, po czym powiedział, jadę.
W piątek niebo nad Białą Górą było jasne, ale powietrze lodowate. Aula szkolna paczniała woskowanym drewnem i wyczekiwaniem. Była nabita po brzegi, z metalowymi krzesłami ustawionymi w rzędach, aż zabrakło miejsca. Girlandy w barwach szkoły, granatowe i złote, zdobiły sufit nad sceną, gdzie stał pulpit, oświetlony krzywymi reflektorami i mikrofon, który szwankował od ostatniego konkursu ortograficznego. Wszyscy siedzieli. Z przodu laureaci ściskali swoje teksty, niektórzy z nerwowym uśmiechem, inni żartując półgłosem. Kacpra wśród nich nie było. Siedział z tyłu, blisko wyjścia, w szarej bluzie z kapturem naciągniętym na głowę. List od ojca, starannie złożony, spoczywał w kieszeni dżinsów. Pani Kowalska weszła na scenę, z plikiem kartek w ręku i uśmiechem, który wyglądał, jakby był przyklejony. Dzień dobry, uczniowie, nauczyciele i szanowni goście, zaczęła. Dziś świętujemy naszych młodych pisarzy, którzy potrafią czerpać inspirację, podziwiać kogoś i przelewać te uczucia na papier. Rozległy się mechaniczne oklaski. Kacper patrzył w podłogę. W tym roku mieliśmy wiele wspaniałych tekstów, ciągnęła, ale, jak zawsze, musimy wybrać. Wywoływała wyróżnionych, jednego po drugim. Każde imię budziło brawa. Każdy uścisk dłoni był chwilą, o której Kacper marzył, ale która teraz wydawała się tak odległa. A teraz, powiedziała pani Kowalska, przewracając ostatnią stronę, pierwsze miejsce. Nagle drzwi na końcu auli zaskrzypiały głośno. Zimny powiew z Białej Góry wtargnął do środka. Wszyscy odwrócili głowy, a szepty się zaczęły. Wszedł mężczyzna, krokiem pewnym, jakby wciąż był na służbie. Miał na sobie ciemnozielony mundur wojskowy, z błyszczącymi guzikami, równo ułożonymi medalami i naszywkami, które lśniły w świetle. Nikt nie wiedział, kim jest, ale nikt nie mógł oderwać od niego wzroku. Nie powiedział ani słowa. Nie prosił o pozwolenie. Przeszedł głównym przejściem, jego kroki odbijały się echem na parkiecie, mijając uczniów, którzy wyciągali szyję, i nauczycieli, którzy zdawali się zapomnieć, jak oddychać. Wszedł na scenę. Pani Kowalska cofnęła się, zdezorientowana. Mężczyzna poprawił mikrofon spokojem dowódcy. Gdy przemówił, jego głos wypełnił aulę bez wysiłku. Mam na imię pułkownik Tadeusz Wiśniewski, w stanie spoczynku. Pauza. Służyłem temu krajowi przez 34 lata. 8 misji w strefach konfliktu. Studiowałem strategię w Ministerstwie Obrony i wynosiłem rannych towarzyszy na plecach przez burze piaskowe, gdzie dzień nie świta.
Spojrzał na milczącą publiczność i powiedział: jestem tu, bo popełniliście poważny błąd. Szmer przebiegł przez salę. Pani Kowalska otworzyła usta, by coś powiedzieć, ale Wiśniewski uniósł rękę. To nie była groźba, tylko gest mówiący stop. Wzięliście prawdę chłopca, powiedział, i nazwaliście ją kłamstwem. Wyjął z płaszcza wytartą teczkę, grubą, z ledwo widoczną pieczęcią, tajne, odtajnione na specjalne zezwolenie. Położył ją na pulpicie. W środku były dokumenty, zdjęcia, rozkazy pisane odręcznie, raport z misji o nazwie Operacja Cień Orła, mapa z czerwonymi notatkami i, w centrum, stara fotografia. 12 mężczyzn w zabrudzonych mundurach, obok helikoptera, z młodymi, zmęczonymi, ale hardymi twarzami. Jeden z nich, nieco wyższy, stał z boku. Nie uśmiechał się, ale jego oczy były żywe, czujne. Wiśniewski podniósł zdjęcie. Ten człowiek, powiedział, z głosem niewzruszonym, to kapitan Marek Nowak. Dowodził tą misją w Helmand w 2010 roku. Byliśmy w mniejszości, z mniejszą liczbą broni i bez wyjścia. Zamilkł na chwilę. 15 z nas wróciło do domu dzięki niemu. Aula była tak cicha, że słychać było bicie serc. Spojrzenie Wiśniewskiego przecięło salę i zatrzymało się na chłopcu z tyłu. A tamten, powiedział, to jego syn. Wszyscy się odwrócili. Kacper stał nieruchomo, ściskając list w kieszeni. Oddech Kacpra przyspieszył, jakby brakowało mu powietrza. Pani Kowalska próbowała coś powiedzieć, ale głos uwiązł jej w gardle. Pułkownik Wiśniewski kontynuował. Imię Marka Nowaka nie znajdziecie w szkolnych podręcznikach. Nie zobaczycie go na paradach. To cena, jaką płacą tacy ludzie jak on. Żyją w cieniu, dźwigają misję bez nazwy, a gdy padają, nie ma hymnów, nie ma flag, tylko nadzieja, że ktoś, ktokolwiek, zachowa ich pamięć. Zszedł ze sceny i ruszył powoli na tył. Tłum rozstąpił się jak morze. Stanął przed Kacprem, spojrzeniem łączącym siłę i ciepło. To, powiedział, podając mu zdjęcie, należy do ciebie, mały. Kacper podniósł wzrok, nie pokazując emocji, i przyjął fotografię obiema rękami, jakby to był skarb. Cisza pochłonęła salę. Wiśniewski odwrócił się do tłumu. Odrzuciliście jego historię, powiedział, bez złości, ale z siłą, która ciążyła w powietrzu. Ale nie odrzuciliście tylko ucznia, odrzuciliście historię bohatera.
Ludzie zaczęli wstawać, powoli. Najpierw pani Maria, w drugim rzędzie, z wilgotnymi oczami. Potem pan Jan, z tyłu, z uniesioną głową. Rodzice dołączyli, potem kolejni. Gdy wicedyrektor wstała, połowa auli była na nogach. Niektórzy pochylili głowy z szacunkiem, inni klaskali cicho, z powagą. Kilku otarło łzy dyskretnie. A Kacper stał tam, z fotografią w jednej ręce, listem w drugiej, oczami wbitymi w człowieka, który przywrócił mu ojca. Wiśniewski uśmiechnął się do niego i powiedział spokojnym głosem, który rozbrzmiał w całej auli. Jego imię może nie być w internecie, ale człowiek, który ocalił mi życie, nie jest legendą, a jego syn nie jest kłamcą. To dzięki niemu jesteśmy wolni i zawsze będę po jego stronie. W poniedziałek mróz w Białej Górze był ostry, ale w sekretariacie szkoły panowała inna atmosfera. Czuć było skrępowanie i wyrzuty sumienia, i po raz pierwszy zapanowała cisza. Rozesłano komunikat do wszystkich, uczniów, nauczycieli, rodziców. Oświadczenie Szkoły Podstawowej w Białej Górze. Składamy publiczne przeprosiny Kacprowi Nowakowi i jego rodzinie. Popełniliśmy poważny błąd. Jego tekst nie tylko był prawdziwy, ale stanowił wzruszający hołd dla poświęcenia, uczciwości i cichego bohaterstwa. Od dziś jego nagroda zostaje przywrócona. Tekst ukaże się w biuletynie regionalnym i weźmie udział w ogólnopolskim konkursie literackim w przyszłym miesiącu. Kacprowi, jego ojcu, kapitanowi Markowi Nowakowi oraz wszystkim rodzinom, które w milczeniu niosą ciężar służby, składamy najszczersze przeprosiny. Teraz słuchamy. Kacper stał przed sekretariatem, z lekko drżącym komunikatem w ręku. Elżbieta, obok, nie uśmiechała się, ale jej dłoń na jego ramieniu mówiła wszystko. Ten milczący dotyk krzyczał: udało się. 2 dni później aula znów była pełna. Bez żyrland, bez balonów, tylko metalowe krzesła, mikrofon i chłopiec z kartką w ręku i pustką w sercu. Gdy wywołano jego imię, Kacper wstał z pierwszego rzędu. Szedł do pulpitu, bez pośpiechu. Kilku uczniów zaczęło klaskać, inni dołączyli, niektórzy wstali. Nie prosił o to, nie spodziewał się. Czekał, aż wróci cisza. Rozwinął tekst i przeczytał jeden akapit. Mój ojciec powiedział mi kiedyś, zaczął, głosem czystym, ale łagodnym, prawdziwy żołnierz nie potrzebuje sławy, ale jego syn musi żyć tak, by być godnym imienia, którego nikt nie pamięta. Złożył kartkę, spuścił głowę i zszedł. Lata później Kacper został nauczycielem języka polskiego w szkole podstawowej w Białej Górze. Mówił niewiele, ale jego słowa miały wagę. Nigdy się nie przechwalał, nie rzucał przeszłością w twarz innym.
Jednak każdy uczeń, który przeszedł przez jego klasę, uczył się, czym jest prawdziwa odwaga, nie ta z medali czy gazet, ale ta z ukrytych miejsc, gdzie poświęcenie zapuszcza korzenie. Na ścianie za jego biurkiem, w szklanej ramie, wisiała czarno-biała fotografia. 12 żołnierzy pokrytych kurzem, zmęczonymi uśmiechami, a pośrodku kapitan Marek Nowak. Pod spodem mosiężna tabliczka głosiła: niektóre sekrety pozostają ukryte, ale wdzięczność nigdy nie jest zamknięta. Co roku, 11 listopada, Kacper zakładał ten sam granatowy krawat z wyszytą srebrną gwiazdą na końcu. Nie tłumaczył dlaczego. Nie musiał. Pewnego mroźnego popołudnia w listopadzie, gdy wszyscy już poszli, uczennica została w klasie. Podeszła nieśmiało do biurka. Panie profesorze, zaczęła, wahając się. Podniósł wzrok z nad sprawdzanych wypracowań. Mój dziadek zmarł w zeszłym roku. Był w wojsku, ale nikt o nim nie mówi. Żadnych medali. Nic. Tylko opowieści. Kacper odchylił się na krześle. Czasem, powiedział cicho, to właśnie opowieści nas podtrzymują. Kiwnęła głową, z błyszczącymi oczami. Ale jak wiedzieć, czy są prawdziwe? Uśmiechnął się, tym uśmiechem, który uspokaja. Nie zawsze da się to udowodnić, odparł, ale niektóre prawdy nie są na papierze. Dotknął piersi, tam, gdzie serce. Są tu. Uśmiechnęła się i wyszła. Kacper spojrzał na zdjęcie na ścianie. Nie powiedział nic. Zapisz się do historii między wierszami, gdzie sprawiedliwość zyskuje głos, dobroć pozostaje w pamięci, a żaden cichy akt heroizmu nigdy nie ginie.